Wiadomo, że w obecnej wojnie na Ukrainie Rosja nie przejmuje się żadnymi konwencjami, stosuje zakazane typy bomb, mówi się o wykorzystaniu broni chemicznej czy biologicznej. Jednak trzeba pamiętać, że kto mieczem wojuje, może od miecza zginąć i to w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Broń biologiczna. Szli ruscy sołdaci, szli przez polne dróżki, schronienie znaleźli u jakiejś staruszki. Zziębnięci, zmęczeni, podążali z trudem, bo czołg wymienili już wcześniej na wódę. Babcia Ukrainka ugaszcza jak może, usadza w pokoju, daje spać w komorze, potem oferuje im pierożki z farszem i pozwala popić ukraińskim barszczem. Efekt: 8 worków na najeźdźców zwłoki. Broń biologiczna na miarę epoki.